Z notatnika dietetyka. Twoje zdrowie w Twoich rękach. ABC żywienia z Magdaleną Kopel.
Witam. W poprzedniej audycji rozpoczęłam cykl dotyczący poprawy trawienia, czyli walki o lepsze samopoczucie okołoposiłkowe oraz o to, by jedzenie wchłaniało się w pożądanej ilości. Powiedziałam Państwu, jak ważna jest higiena jamy ustnej i spokój w trakcie spożywania posiłków, szczególnie dla osób, których już problemy żołądkowo-jelitowe się pojawiły. Dziś kolej na żołądek. Pokarm, który wpadł do żołądka, zostaje wymieszany z sokiem żołądkowym, którego istotnym składnikiem jest kwas solny o dużym stężeniu, bowiem pokarm podlega także dezynfekcji. Żołądek, taki dobrze zakwaszony i sprawny, jest ważnym elementem naszego układu odpornościowego. W żołądku częściowo trawione są białka i co ważne, przy zbyt wysokim pH może dojść do problemów z ich strawieniem. Tak się często dzieje u osób, które nagminnie sięgają na przykład po leki na zgagę lub spożywają tylko przetworzone i wysokowęglowodanowe posiłki. W żołądku trawione są też tłuszcze oraz węglowodany. Do podstawowych przyczyn problemów z trawieniem należą m.in. zbyt szybkie spożywanie posiłków, o czym mówiłam w poprzedniej audycji, choroby układu pokarmowego, o czym powiem za chwilkę, ale i stres. Możemy bowiem mieć wszystko żywieniowo dopięte na 100%, ale jeśli pozostajemy w stresie, reakcja naszego organizmu może być nieprzewidywalna. Oczywiście czynników i problemów może być też więcej i często one się nakładają, jak brak snu, nieprawidłowa dieta, jedzenie zbyt dużych objętościowo posiłków lub zbyt często lub za rzadko oraz na koniec zmęczenie. Wszystko to zaburza efektywną pracę żołądka. Najczęstsze dolegliwości ze strony żołądka, jakie komunikują moi pacjenci, to przelewanie, bulgotanie, uczucie ciężkości, zgaga, bóle brzucha, często rozpieranie w klatce piersiowej przypominające nawet zawał, także mdłości, a w ślad za tym gazy, wzdęcia i biegunki. Jeśli objawy takie występują regularnie, może okazać się potrzebna specjalistyczna diagnostyka. W kontekście żołądka najczęściej w gabinecie mam do czynienia z refluksem przełyku, zapaleniem żołądka o różnym podłożu, chorobą wrzodową żołądka czy nadżerkami, nowotworami, zakażeniami Helicobacter pylori oraz coraz częściej z perturbacjami związanymi z operacjami bariatrycznymi. Chcąc uniknąć tych problemów i pozostać na etapie, że jem i nic mi nie jest, zaspokajam głód i jedzenie to przyjemność, bardzo ważna jest troska o układ pokarmowy na co dzień. Jakie są moje rady? Dieta powinna być raczej łatwiej niż ciężej strawna. Zadbanie o nawodnienie. Posiłki powinny być regularne, spożywanie świadomie i powoli. Bardzo ważnym elementem planowania diety jest czas między posiłkami, aby był on adekwatny do opróżnienia żołądka oraz był czas na odpoczynek. I kolejnym ważnym elementem jest nieprzejadanie się. Żołądek co prawda to mięsień, ale w tym przypadku nie trenowałabym jego maksymalnych możliwości. Dalej aktywność fizyczna, która jest niezbędna do dobrego trawienia. Nim sięgniemy po kolejne leki na trawienie, Zawsze zacznijmy od regularnych spacerów. Kolejno unikanie drażniących dla żołądka substancji, jak alkohol, duże ilości kawy, ostre sosy, przyprawy, unikanie leków typu NLPZ i substancji chemicznych zawartych w przetworzonym pożywieniu, a dodatkowo higiena osobista i w kuchni, jak mycie rąk, żywności i bezpieczna obróbka termiczna. A do tego odżywienie organizmu, by tkanki układu trawiennego, nabłonek, mięśnie pracowały prawidłowo. Jak wspomniałam, problemy żołądkowe w gabinecie dietetyka to już dzisiaj codzienność i często wynikają one z prostych błędów, na które mamy przecież wpływ każdego dnia, przy każdym posiłku. Dlatego rozszerzając swoją świadomość i wdrażając zdrowe nawyki, można pomóc swojemu organizmowi w poprawnym jego funkcjonowaniu, do czego jak zawsze Państwa zachęcam.